I wyobraźmy sobie, że ktoś nam mówi, słuchaj, ta twoja biblioteczka, no gromadziłeś ją, ale słuchaj, stary, ty ją gromadziłeś 10-15 lat temu, ale to są już treści. No wiesz, świat się zmienia, jest wiele nowych rzeczy. Musisz ją przejrzeć pod kątem aktualności, bo ty może w ogóle złych rzeczy już czytasz. Ola i Marcin Sawiccy witają w podcaście uSawickich,
W naszym podcaście dzielimy się doświadczeniem związanym z edukacją i wychowaniem. Podcast powstaje we współpracy ze szkołami MMS.
a także portalem Edukacja Można Inaczej.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu, tym razem z takimi tutaj dodatkowymi atrakcjami w postaci tej sterty książek, tak?
Sterty książek, podręczników.
Ale właśnie szczególnie trzeba powiedzieć, że to nie są takie zwykłe książki, to są podręczniki. I to nie są takie zwykłe podręczniki, ponieważ to są podręczniki, które już wyszły z obiegu. Ciekawa historia, może taka zwyczajna. Robiłam jakieś takie przemeblowanie w przedpokoju, bo powiedzmy sobie szczerze, one nie leżały gdzieś w centrum naszego salonu, nazwijmy to. Natomiast gdzieś tam w przedpokoju i pomyślałam sobie, ojej, ile tu leży u nas jeszcze podręczników. A przecież nasza Helenka jeszcze potrzebuje przygotowywać się do matury. Na pewno jej się przydadzą. To jest tylko drobny fragment tych podręczników. One są jeszcze po naszych starszych dzieciach. Włożyłam to do kilku toreb i postawiłam pod drzwiami od pokoju Helenki i delikatnie zapytałam, czy ewentualnie jakby mogła przejrzeć, ponieważ może tak szkoda byłoby się ich pozbyć, a przecież te podręczniki są takie cenne i ta wiedza jest taka bezcenna. No ale niestety moje nadzieje <laughs> na to, że wykorzystamy ten zasób, spełzły na niczym, ponieważ
Ponieważ zmieniła się podstawa programowa i w jakichś elementach coś jest tak, a coś inaczej.
pewnie kilka razy już od tamtego czasu. I książka pod tytułem Poznać przeszłość, zrozumieć dziś nie jest już aktualna.
Czyli dzięki książce już tak, po roku już nie poznamy przeszłości i nie zrozumiemy dziś. Przeszłość <laughs> i zrozumiemy dziś na podstawie już podręcznika, który jest zreformowany, prawda? A jeszcze przy tej rozmowie mieliśmy taką refleksję, że wyobraźmy sobie, to może możemy takie ćwiczenie zrobić grupowe. Każdy z nas ma w domu jakąś bibliotekę, prawda? Którą misternie zbiera od jakiegoś czasu, są jego książki, które mniej czy bardziej zmieniły jego życie, chciał przeczytać, gromadzi, gromadzi, gromadzi. I wyobraźmy sobie, że ktoś nam mówi, słuchaj, ta twoja biblioteczka, no gromadziłeś ją, ale słuchaj, stary, ty ją gromadziłeś 10-15 lat temu, ale to są już treści. No wiesz, świat się zmienia, jest wiele nowych rzeczy.
Musisz ją przejrzeć pod kątem aktualności, bo ty może w ogóle złych rzeczy już czytasz i albo nie tych lektur. I mówisz, a dobra, to ja biorę wszystkie swoje książki z biblioteki, wyrzucam na makulaturę, a będę sobie teraz kupował nowe, bo jest nowy świat, nowa rzeczywistość. No. I wtedy tak sobie uświadamiasz po takim ćwiczeniu ze swoją własną biblioteczką, że do głowy ci nie przychodzi, żebyś książki, które w jakiś sposób świadomie kupowałeś lub otrzymywałeś, które czytałeś albo masz przeczytać, które nawet dostałeś 10 lat temu, jeszcze czekasz z przeczytaniem ich, tylko z tego powodu, że one dostały się dawno, że przestaniesz ich czytać, że one się tak zdezuaktualizują.
Mogę wejść w słowo w tym momencie, bo z tym jest trochę taka śmieszna anegdotka związana.
Oczywiście.
Ponieważ gdy ja zapakowałam te książki do tych kilku siatek i postawiłam najpierw przed drzwiami Helenki, potem one już stały w korytarzu i tak właśnie mówię: Marcin, my musimy chyba nagrać o tym podcast. I to już było chyba co najmniej 2 miesiące temu. My chyba z tymi torbami już tu do studia przyjechaliśmy. Ale za każdym razem jakoś nie mogliśmy ruszyć z tym tematem. Więc już nawet wystawiliśmy je tak dalej w tym przedpokoju naszym w kierunku wystawienia na makulaturę. Ale wtedy ty powiedziałeś tą genialną myśl, że no dla mnie to było takie odkrycie i dlatego jesteśmy tu z powrotem w studio z tymi torbami.
O tą o bibliotece, tak?
Kiedy Marcin właśnie tak nagle ty powiedziałeś, że no nie zmieniamy biblioteki co 2 lata. Ja mówię, rety, to jest to, <laughs> bierzemy te książki i coś może wymyślimy.
Ale z drugiej strony pojawia się drugie pytanie.
Tak.
No dobrze. Biblioteki nie zmieniamy co 2 lata. Ale patrz, Ola, czy przez te lata, czy komuś z nas przyszło do głowy, żeby podręczniki uznać coś na tyle wartościowego, że trzymamy je w swoich bibliotekach? Podręczniki, stare podręczniki, jest to pierwsza rzecz, którą wystawiamy na makulaturę.
Ale to jest straszne, bo ja na przykład jak pracuję z dziećmi, teraz mam tę grupę od klasy 4 do 8, więc oni wszyscy no, mają te sprawdziany i tak dalej. Ja naprawdę bardzo często razem z nimi przeglądam, czy tam uczę się, czy sobie coś tam doczytujemy razem. Niektóre te treści w ogóle są bardzo ciekawe. I dlatego to jest jakiś taki paradoks.
Tak, to jest jakaś taka, powiedziałbym, paranoja, bo generalnie ta instytucja podręcznika, ona w jakiejś mierze jest taką moim zdaniem kwintesencją tego, czego się uczymy.
Bo
Czy uczymy się rzeczy, których się chcemy dowiedzieć, czy uczymy się pod kątem egzaminu, który chcemy zdać. I to tak, i na dodatek, że wystarczy jakieś 5-7% zmiana, czy 3% zmiana w programie, a mamy kolejne wydanie, gdzie mamy zaznaczone czasami w oszczędnościowych, co już jest nieaktualne, a tam, gdzie już nie musimy się liczyć z oszczędnościami, to w ogóle mamy nowe wydania.
I już nie chcę nic o tym mówić, że z jednej strony opowiadamy dzieciom jakieś trzy po trzy o tym, jacy jesteśmy ekologiczni, ile to energii idzie na różne rzeczy, jak powinniśmy oszczędzać i te lasy, i tą wodę, a jak i w tych samych podręcznikach czytamy, ile trzeba litrów wody zużyć do wytworzenia tam, nie wiem, 100 stron papieru, a później mówimy dzieciom, że właśnie zmieniamy podręczniki i te idą na przemiał, jak to się mówi. Oczywiście można z tego powstać papier toaletowy czy coś równie cennego, ale jednak coś niewspółmiernie mniej, że tak powiem, wartościowego niż same podręczniki. I ta sama w pewnym sensie idea tych podręczników i to powoduje, że zadajesz sobie pytanie, po pierwsze, żyjemy w świecie, gdzie jesteśmy, mamy tą frajdę, jesteśmy otoczeni przez źródła, przez książki, podręczniki, książki, które w inny sposób, też bardzo ciekawy, opowiadają ci o tej wiedzy, która są. Jesteśmy otoczeni przez media, przez różne przestrzenie, w których ta wiedza jest już aktualizowana, w których jest dyskutowana, w których pewne tezy są stawiane pod znakiem zapytania. Oczywiście można powiedzieć, że podręcznik jest czymś w rodzaju takiej wiedzy certyfikowanej, prawda? I może ale ta certyfikacja polega też na pewnym specyficznym podejściu do tematu, na pewnym doborze tematów, na pewnym ujęciu pewnych tekstów lub pewnych nieujmowaniu. I generalnie można by powiedzieć, jeżeli to jest tak ważne, to może to jest bardziej pewien rodzaj polityki, a nie kwestii merytorycznej. Bo jeżeli w edukacji zależy nam o tym, żeby dzieci uczyły się, a później młodzież, dociekać prawdy, szukać wiedzy i informacji, to naprawdę w podręcznikach z ostatnich 10 lat może ich szukać. Co ma na celu ta zmiana? Ta zmiana ma na celu dostosowanie się do zmian programowych, które w jakimś tam częściach są. A czemu ulegają te zmiany programowe? W jakiejś mierze, bo dotyczą kwestii samych czysto merytorycznych, bo załóżmy w biologii, chemii coś się rzeczywiście zmieniło, ale naprawdę jaki to jest ułamek rzeczy, ale w dużej mierze to są kwestie ideologiczne, dotyczące jakby wartości, spraw, na które chcemy położyć większy lub mniejszy nacisk. I wtedy zadajesz sobie pytanie, że ta cała zabawa jest dla mojego dziecka, czy dla poczucia spełniania misji przez polityków, a i generalnie napędzania pewnego marketingu dla wszystkich sprzedających i produkujących te podręczniki, co jest potężnym biznesem, o którym pewnie dzisiaj nie będziemy mogli mówić. I jeszcze jedna rzecz. W dobie digitalizacji Cyfrowości. Jaki jest w ogóle sens, kiedy każde dziecko ma komórkę, tablet, wszędzie są komputery, produkowanie tych podręczników? Jeżeli ktoś mówi, że produkują to z miłości do książek, to jest śmieszne, dlatego, bo książek mamy dookoła tyle, że możemy po prostu w nich tonąć i czytać i ci, co kochają papier, mogą w nim działać, a to, żeby po jednym podręczniku było w klasie, żeby każde dziecko, które chciało, mogło sobie w pewnym momencie poczytać z niego, to też nie jest. Mogłoby sobie z biblioteki wypożyczyć podręcznik, jeżeli by chciało korzystać z podręcznika w wersji papierowej. Już abstrahując od wszystkiego, jaka to jest strata pieniędzy, materiału, drzew, wszystkiego, energii ludzkiej, żeby nieustająco tony tych podręczników produkować. Poza tym już, jak mówimy o podręcznikach, pamiętam taki wstęp pana Kaczmarzyka często a propos naszych możliwości, kiedy ustawiał stertę podręczników do gimnazjum, do którejś klasy i liczył, że te wszystkie podręczniki zawierają treści, które w sumie mają załóżmy 1300 stron, albo tam, nie wiem, prawie 2000.
Tak, do którejś klasy.
I teraz tak, proszę teraz, kto z Państwa by się teraz tego przez rok nauczył?
Tak, i że ja pamiętam, że on mówił, że to nie jest możliwe tak po prostu neurologicznie, że nasze mózgi nie są w stanie przyjąć takiej wiedzy i jeszcze potem ją sprzedać, sprawdzić. Bardzo to jest dla mnie ciekawe, bo obserwuję moje dzieci, moich uczniów pracujących teraz w tej grupie od klasy czwartej do klasy ósmej i widzę, jak często korzystają z tych bardzo pięknych wydań książek, tych popularno-naukowych, jak potrafią się zaczytywać w tych książkach, jak je oglądają, jak po prostu fascynują się tymi książkami. Nie mogę powiedzieć, bo również siedzą w podręcznikach, ale jestem przekonana, że ci, którzy mają otwarte podręczniki, znaczy to widzę po prostu. To są te osoby, które właśnie teraz zamierzają podejść do sprawdzianu konkretnego. I też jest często tak, ja nie wiem, ja mam takie doświadczenie, jeszcze pamiętam własne z dzieciństwa, to pamiętam, że do dziś pamiętam jakiś taki poranek, czy to niedzielny, czy jakiś sobotni. Jeszcze te programy były dwa w telewizji, pierwszy i drugi. I były jakieś przyrodnicze filmy. Jakieś piękne były filmy przyrodnicze. I pamiętam, jak moi rodzice mnie zawołali, żebym obejrzała, bo przecież tak interesuję się przyrodą i biologią. A ja w tym czasie pamiętam, że się uczyłam. No ale przecież ja nie mogę, bo ja teraz się uczę. I nie wiem, ja myślę, że bardzo wielu z nas ma takie doświadczenie osobiste, a też obserwując nasze własne dzieci, że one często mając ten podręcznik, one nie wychodzą poza jego ramy, bo one wiedzą, że to ich przygotuje do tego sprawdzianu, klasówki czy czegokolwiek innego, egzaminu w edukacji domowej. A natomiast to szukanie poza, no jest czymś kapitalnym, ale nie wszyscy sobie jakby dajemy ten komfort, odwagę wejścia w to.
Tak, wydaje mi się, że jednym z zadań szkoły Bo w jakiejś mierze, nie wiem, Państwo pewnie to wyczuwają, my jesteśmy w jakiejś mierze dosyć konserwatywnie nastawieni do tego, do rozwoju dziecka, w tym sensie, że ono powinno się nauczyć pracy, umiejętności pracy, wykorzystywania tych narzędzi i działania, prawda? Że jakby bez trudu i łez czasami się nie obejdzie. Także nam nie jest obca idea tego, żeby się z czegoś uczyć i czerpać wiedzę. Tylko podręczniki też powodują, że dzieci są to, co ty mówisz, w takich trochę torach. To znaczy bardzo ciężko wyrwać jest, ciężko jakby przestawić dzieci na to, że mogą pouczyć się o tym jeszcze gdzieś. Jeszcze tu poczytać, tam poczytać. Na przykład jest taka, teraz już coś nie nazywa Willego, tylko kolejne są wydania biologii, prawda, z której się uczyli ludzie jeszcze 13 wydań poprzednich, to roczniki z lat 80. Ja się uczyłem z Willego, uwielbiałem. I pamiętam, jaki dla mnie było odkryciem wtedy, że podręcznik nie jest jedynym miejscem, gdzie jest ta wiedza. Że jest biologia Willego, w której ja w inny sposób, z innej perspektywy mogę czytać o podobnych rzeczach. Na dodatek wydaje mi się, że dużo bardziej ciekawie niż jest to napisane w podręczniku, którym byłem zmęczony po prostu, albo chciałem mieć jakieś urozmaicenie, po prostu znaleźć inne źródła. I jak teraz jest ciężko przestawić. Są uczniowie, którzy sobie bez problemu pewnie zaglądają do podręczników, na przykład historii, uczą się i czytają sobie różne inne historie, ale to dotyczy tych, którzy już są otwarci, są bystrzy i zaciekawieni. Tylko chodzi mi o to, że to jest już specyfika tych zaciekawionych. Często specyfiką tych niezaciekawionych jest to, że cały czas brną w podręczniku. Czasami i ja wiem, są przedmioty, które nie wszystkie dzieci muszą kochać i podręcznik czasami jest taką najprostszą taką dźwignią, która pozwoli mi na to, żeby pchnąć ten przedmiot, zamknąć temat, nauczyć się i zamknąć, choć czasami jest tak, że książki te pozapodręcznikowe łatwiej by ci pozwoliły na ogarnięcie tematu i spowodowanie, że w sposób bardziej swobodny znałbyś dane zagadnienie dotyczące, nie wiem, budowy, anatomii człowieka, systemów, które w tym działają, niż tylko podręcznik. I chodzi mi o to, że te myślenie podręcznikowe czasami w jakiś sposób jest skuteczne. Musisz dotrzeć i nauczyć się sposobu myślenia autora lub autorów tych podręczników, ale szczególnie na poziomie, mam wrażenie, już późnej podstawówki i liceum, kiedy możemy sięgać do tylu miejsc i rzeczy, te podręczniki albo są już tak duże, że nie mamy siły sięgnąć gdzieś obok, albo to jest trochę tak, to najpierw się naucz tego z podręcznika, a dopiero sobie później sięgnij do czegoś innego. Kiedy on może już sobie sięgnąć do czegoś innego, jeżeli to są podobne treści, lub na przykład do spraw mediów. I teraz wchodzimy na kolejny obszar, że te podręczniki Ja nie jestem fanem cyfryzacji, żeby była jasność, ale generalnie gro tych dzieciaków jest i tak siedzi w tych mediach i gdyby to robiła, to może by się szybciej tymi mediami znudziła, z drugiej strony widziałaby tego sensowne wykorzystanie. Ale tu chciałem przy okazji powiedzieć, że to, co się dzieje na takim rynku pozapodręcznikowym, to są pasjonujące rzeczy, bo przykładowo mówiliśmy niedawno, mieliśmy podcast dotyczący platform. Można powiedzieć, że platforma jest takim rodzajem takiego podręcznika, który cię poprowadzi przez to, co masz się nauczyć i on ci zagwarantuje, że zdasz te prawo jazdy, czy zdasz tą historię do kolejnej klasy. Ale Khan wprowadził teraz taką ciekawą opcję, to jest Khanamigo, gdzie jakby splótł ze sobą niesamowitą zawartość merytoryczną, bo to, co jest na Khan Academy, jeżeli chodzi o matematykę, szczególnie o te przedmioty science, o język angielski, jest na bardzo wysokim poziomie. Sprzągł z tym doświadczeniem, jakie ma bardzo wielu, szczególnie licealistów, ale też studentów, ale też uczniów szkół podstawowych, to znaczy zadawania pytań sztucznej inteligencji. I ten AI odpowiada, no i daje te odpowiedzi. I tu jest problem na tym, że no, jak daje odpowiedzi, no to albo pokazuje, jak to zadanie powinno być rozwiązane, to jest taki najłatwiejszy sposób. Ale Khanamigo to jest już wykorzystanie tam czatu GPT-4, który wprowadza rolę tych odpowiedzi, tego takiego tutora czy korepetytora, jakbyś to nazwała, gdzie zadajesz pytanie i jako odpowiedź otrzymujesz pytanie. To znaczy, jeżeli jest jakieś zadanie do rozwiązania, to zadajesz pytanie, jak to rozwiązać. On na pierwszym etapie tego zadania. Spójrz, przyjrzyj się lewej stronie czemuś, czemuś, czemuś. Czy coś cię tam olśniło? Nie, nic mnie nie olśniło, albo tak, dodałem. O, dodałeś. Ale czy zauważyłeś, że? Pyta cię ten twój GPT-owy. A, faktycznie, nie zauważyłem tego. Poprawię. I generalnie systemem pytań doprowadza cię do właściwego rozwiązania. No przepraszam, to jest coś, na co zwykle nauczyciel nie ma w ogóle czasu. To jest coś, co zwykle robią dobrzy korepetytorzy. Zadają pytania, żeby doprowadzić cię do rozwiązania wielu różnych zagadnień. Tam oni mają szczególnie to opracowane teraz z matematyki, z tych przedmiotów science. I zmierzam jakby do tego, że zarówno w kontekście i samych podręczników, i przygotowania się, i takiego też trochę rynku korepetytorskiego, na przykład ten pomysł Khana Academy, Khanamigo, no w ogóle rewolucjonizuje historię. Ten projekt w ogóle jest teraz rozważany chyba w 250, tak by to powiedzieć, ćwiczony w 256 okręgach w Stanach Zjednoczonych. On teraz na rynku już, może jest nowy, kosztuje miesięcznie rodzica, który miałby w to wejść udział, gdyby to nie był program bezpłatny, $5 miesięcznie i ma dostęp z każdego przedmiotu na platformie do tego swojego tutora.
Mówię o tym znowu, jak trochę <laughs> dzieląc się tą wiedzą jako indolent, w tym sensie, że ja jestem zawsze, no zawsze byłem, lepiej się poruszam w świecie książek i papieru niż w świecie cyfrowym, ale w kontekście tej góry podręczników, tej z jednej strony tej ciągle aktualizowanej wiedzy, a z drugiej strony w kontekście potrzeb zadawania sobie pytań, to czy to, o czym my mówimy, nie pokazuje w jakimś absurdalnym świetle ten cały nieustający proces, przemysł albo udawanie, że te podręczniki, czy jakieś zmiany w tych podręcznikach, czy zmiany w tych programach coś zasadniczo zmienią w tym, czego my się mamy dzisiaj uczyć. Bo tak przy okazji, dobra, jest może trochę zbyt długo mój wywód trwa, ale w kontekście tego, co mówimy o tych podręcznikach, dla mnie wydaje się czymś takim rozczulającym, w tym sensie takim beznadziejnym, jeżeli rządzący albo podejmujący decyzje o naszej edukacji, o tym, jak działa ten system edukacji, uważają, że zmiana w programach jest kluczem, ciągle dłubanie w tej zmianie w programach jest kluczem do rozwoju tego systemu edukacji, do rozwoju naszych dzieci, do dostosowaniu ich do wymagań przyszłości. A te podręczniki są trochę odzwierciedleniem takiego imaginarium naszych polityków, którzy co przyjdą, to wymyślą. Ten z historii, ten z przyrody, ten ze zdrowotności, ten z innego i uważają, że jak oni to zmienią, zabiorą, dadzą pracę domową związaną z tymi podręcznikami, że to zmieni tą rzeczywistość. A to jest w ogóle guzik prawda. Jak w jednym ostatnio przeczytałem jakimś artykuł, jak jeden z psychiatrów pracujących w szpitalu, fakt, że nie nauczyciel, ale zadał takie pytanie, zastanawiał się, czy wzrost kompetencji językowych ogólnie w Polsce dzieci i młodzieży związanych z językiem angielskim jest dzięki szkole i lekcjom angielskiego i nowym programom i nauczaniu, czy Discordowi i temu, że gro tych dzieci po prostu rozmawia po angielsku, bo 70% z nich gra na Discordzie ze wszystkimi na świecie i po prostu czy to tam nie leży źródło tego małego sukcesu, jaki <laughs> możemy powiedzieć o polskiej edukacji.
Gra. Tak. A te ciągłe zmiany no, nas ogromnie też dużo kosztują, nie? Przecież to są w ogóle też ekonomicznie <laughs> gigantyczne koszty. Ale co ja chciałam powiedzieć? Tak sobie myślę, leżą te książki tutaj przed nami i tak sobie myślę, że może format się zmienił, bo my chyba mieliśmy trochę mniejsze w naszym dzieciństwie, czy w czasie, gdy my chodziliśmy do szkoły, ale tak naprawdę te książki niewiele się zmieniły, te podręczniki, te obecne i te sprzed 40 czy tam 30 paru lat. I tak myślę sobie, że jak niedawno słuchaliśmy wspaniałego podcastu na temat pokoleń, różnicy pokoleń, zmieniających się tych pokoleń i takiej częstotliwości zmiany tych pokoleń, I mówi się, że teraz wchodzi nowe pokolenie w 24 roku, tak? To pokolenie AI-a. Więc ja sobie tak myślę, te pokolenia się tak zmieniają. Również sposób uczenia się, sposób postrzegania świata, sposób w jaki w ogóle czytania.
Czytania.
To są niuanse, to nie rozmawiamy dzisiaj o tym. Ale te podręczniki jak były, tak są niemal identyczne.
Jakby tak.
Więc może już tak powolutku kończąc czy lądując, może po prostu zostawmy siebie wzajemnie w takiej refleksji też, czy...
Takiej refleksji, która nam jako rodziców powinna z jednej strony dawać takie pytanie, na ile mogę w jakiś sposób zachęcać do sięgania przez nasze dzieci do innych miejsc, w których jest wiedza, bo ta wiedza jest w różnych innych miejscach. Czy to innych książek, publikacji, atlasów, filmów, rozmów, spotkań, rozmów przy stole, o których bardzo często rozmawialiśmy, rozmów z innymi ludźmi, jeżdżenia na spotkania, ponieważ być może w jakiejś mierze ten problem się sam rozwiąże, choć on się tak szybko nie rozwiąże, ponieważ to też musimy pamiętać, jest spora gałąź gospodarki.
Tak. No tak.
Ileś dużych przedsięwzięć, potężnych spółek żyje z wydawania podręczników i ileś ludzi ma potężne przekonanie, że to, co jest w tym podręczniku, wpływa w zasadniczy sposób na to, jak myślą, czy powinni myśleć ludzie. I ja nie mówię o tym, żeby je jakby wycofać, nie mówię, bardzo jakby cenię sobie naprawdę ludzi, którzy myślą i kombinują, bo mają na pewno mnóstwo dobrej woli, żeby tam znajdowały się sensowne treści, ale wymienianie ich co rok, dwa, trzy, wymyślanie i decydowanie o tym, że te treści nieustająco powinno się zmieniać, drukowanie ich w takiej ilości nieustająco, pachnie nam już jakimś nieekonomicznym absurdem, niedostosowanym do wymogów, jakie ze sobą będzie niosła czekająca na nas nowa szkoła.
Oj tak.
Oj tak.
<laughs> Dziękujemy pięknie i zapraszamy też do refleksji.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do refleksji i komentarzy oczywiście. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia. Bardzo dziękujemy Państwu za wysłuchanie kolejnego odcinka.
I zapraszamy do zostawienia komentarzy, a także podejmowania dyskusji.
Podcast powstaje we współpracy ze szkołami MMS.
A także portalem Edukacja Można Inaczej.